Cześć, witajcie. W końcu filmik z roweru. Także dzisiaj na krótko, bo jest sobota, a ten dzień zacząłem tak jak zawsze od parkruna. Parkrun, jeżeli ktoś nie wie, no to jest to taki bieg na 5 km. W każdym mieście jest. Odbywa się co sobotę o godzinie 9. Więc dzisiaj ten bieg przebiegłem w 21 minut. Tam wyszła 4 minuty i 14 sekund, jakoś średnia prędkość. A jeszcze dzisiaj, tak jak wspomniałem, na spokojnie na rowerze. Trochę wiatr wieje, ale no cóż, życie. Tutaj na stadionie zawsze wieje. A propos tego stadionu. W Gdańsku oczywiście. Tutaj jedną pętlę zrobiłem w 3 minuty i 7 sekund. Jedna pętla biegu oczywiście. 1 kilometr. Także jest to do poprawy, ale kiedy indziej. Na razie trzeba szykować formę na najbliższe starty. A teraz robię to ostatnie okrążenie i jedziemy dalej. Aktualnie pogoda to 27 stopni. Jest bardzo gorąco, ale to meteo podaje. A tutaj na liczniku mam ile ja tutaj mam? 33. To w słońcu. Także jadę przed siebie. Korek jakiś się tutaj zrobił. Jedziemy na fajny zjazd. Jaki to podjazd. Także ja już dojechałem tutaj do tego podjazdu. Ale gdy jechałem, no to była łatanka na asfalcie. Masakra. Wam pokażę na mapce, gdzie się znajduje. Już to pokazywałem na tym vlogu biegowym, jak tutaj biegałem. Aktualnie tutaj jesteśmy. I Trójmiejski Park Krajobrazowy. Także Lecę zaraz na ten podjazd, ale też muszę wam się pochwalić. W końcu zakupiłem buty SPD. Nie typowo szosowe, bo ja jeżdżę do pracy codziennie rowerem, więc szkoda by było niszczyć bloki te szosowe. A buciki też sobie kupiłem takie i już wam pokazuję zestawik. Pedałki takie, buciki takie, Shimano. Jeżeli ktoś chce wiedzieć, jaki model, to będzie w opisie tych pedałów i bucików, także co. Ja dalej nie będę gadał, lecę pod ten podjazd. Nawrotka tam na samej górze i zjazd, dwa segmenty. Także nie ma co tu gadać. Słońce grzeje, lecimy. A jeśli ktoś tutaj jest nowy na moim kanale, no to może zasubskrybować mój kanał i co najważniejsze, nacisnąć dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmikach z roweru i z biegania. Ja pod ten podjazd nie będę cisnął, bo jutro mam trening biegowy. Jutro jest pierwszy dzień miesiąca września, a mogę dopowiedzieć, że w tym miesiącu kontuzję miałem, a nie w tym miesiącu. I wynik kilometrowy z sierpnia wyszedł jakoś 100, 105 kilometrów w tym miesiącu, także mam nadzieję, że będzie więcej kilometrów we wrześniu. I co najważniejsze, no to, że jeszcze jakaś życiówka się sypnie na jakimś biegu. Asfalcik tutaj jest równiutki. Przede mną jacyś turyści. Lasy też fajne do biegania są w tej części lasu. Tak, żem mówił w materiale, o ten materiał mogę dać w opisie. Zerkniecie sobie. Ja tutaj na tej części biegałem pierwszy raz, ale przeważnie biegam tam, gdzie jest pachołek. Tam są też fajne tereny, ale tutaj też można pobiegać.
Ja już dojechałem do samego końca podjazdu i nawrotka, zjazd będzie. Na Stravie będziecie mogli zobaczyć, jakie są tutaj segmenty. Też mogę je podlinkować, jak chcecie. Dobra. Lecimy z tym koksem. Śmiga to, śmiga to. Tutaj aż tak z górki nie ma. Zaraz się zacznie. Ale widoczki są ładne. Kolory ładne też są. A co to będzie jesienią dopiero? Dobra. Widać już budkę, będzie ostry zjazd. Lecimy z tym koksem.
Dobra, i tutaj już zwalniam, bo będzie dziadowska nawierzchnia. Ja już zawijam na obiad, bo ta 15 wybiła. A już dzisiaj nie będę raczej kręcił. Też muszę sprawdzić, jak się ten mikrofon zachował podczas jazdy. Czy nie było słychać trzasków. Mam nadzieję, że nie, ale to się okaże. Jeżeli Wam się materiał spodobał, to możecie zostawić łapeczkę w górę i oczywiście zasubskrybować kanał i nacisnąć dzwoneczek. Także my już się widzimy w kolejnym materiale i to tyle. Na razie, cześć!